Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję serdecznie. Stwierdzam, że pan Tomasz Paszkowski złożył ślubowanie i zgodnie z prawem objął mandat radnego. Od tej chwili ma pan prawo i obowiązek wypełniać go jak najlepiej dla dobra wyborców. Przypomnę, że mandat radnego to zbiór praw i obowiązków reprezentanta wspólnoty samorządowej, który obejmując tę funkcję zobowiązuje się do rzetelnego wykonywania swoich obowiązków. Jednocześnie niech to codzienne samorządowe działanie wynika z przesłania, którym są słowa znanego reżysera, pozwoliłam sobie takie słowa znaleźć, odpowiadające dzisiejszej chwili. Tym reżyserem jest Felix Falk. Człowiek powinien próbować pozostawić po sobie ślad. Wtedy życie, nawet jeśli nie jest łatwe, będzie piękniejsze. Tym śladem może być wszystko, co jest dziełem naszej aktywności, pod warunkiem, że nie powstała kosztem innego człowieka lub przeciwko temu człowiekowi. Niechaj więc dobro mieszkańców, ich potrzeby, ich oczekiwania będą panu zawsze bliskie. Życzę owocnej pracy i satysfakcjonującej współpracy z nami wszystkimi. Proszę przyjąć serdeczne słowa gratulacji.
Dziękuję.